Nie wiem, czy wiecie, że dotychczasowe wszystkie swoje podróże odbywałem z samochodem. W tym roku postanowiłem to zmienić i przy okazji stulecia województwa łódzkiego popodróżować trochę koleją. Mój wybór był tylko jeden w zasadzie, łódzka kolej aglomeracyjna, i dzisiaj pierwszą wycieczkę odbywam do Słupii. Wysiądę na stacji w Krosnowej, miejscowości, gdzie swego czasu rezydował Władysław Reymont, ale o tym możecie obejrzeć w filmie, który był przygotowany z okazji roku reymontowskiego. Ja natomiast w samej Słupi znalazłem w starych gazetach pewną ciekawostkę i o niej właśnie chcę Wam opowiedzieć. sto na sto urodziny województwa łódzkiego, Słupia. Siedzę sobie na ławeczce przed kościołem w Słupi, bardzo pięknym. Możecie go podziwiać na kadrach. Wracając do dzisiejszego tematu, przeglądając stare gazety w Ekspresie Wieczornym Ilustrowanym z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, natrafiłem na bardzo ciekawą sprawę, która była na wokandzie w sądzie w Łowiczu. Tutaj zaznaczę jedną rzecz. Dotyczyła Słupi. Jest wiele miejscowości w Polsce o tej nazwie, ale ponieważ rozprawa miała miejsce w Łowiczu, zakładam więc, że chodzi o Słupię, która znajduje się w okolicach tego miasta, czyli dzisiejszą wieś gminną. O co chodziło? Pisarz gminny w Słupi został oskarżony o wykorzystywanie aresztantów z gminnego aresztu do wykonywania różnych obowiązków. I tak ci osobnicy sprzątali w jego mieszkaniu, robili mu zakupy i wykonywali jakieś inne jeszcze drobne e, uczynki. Mam taką prośbę, bo mnie tu jest naprawdę bardzo błogo. Jakbyście mogli za, za mnie udostępnić ten film. W zamian dostawali od pisarza urlopy od zasądzonego wyroku. Dzięki temu powracali na noc do swoich domów, a rano niczym etatowi pracownicy grzecznie powracali do aresztu. Sprawa wyszła w końcu na jaw, ponieważ pisarz nie miał plenipotencji do wypuszczania aresztantów z więzienia. Sam został skazany na jeden miesiąc karceru. Najzabawniejsze jednak w tej historii jest to, że mając sposobność na wyrwanie się z więzienia, żaden z aresztantów nawet przez chwilę nie pomyślał o ucieczce i grzecznie wracał do miejsca zasądzonej kary. Jeżeli uważasz, że pisarz gminny nie zrobił nic złego, kliknij subskrybuj.